Siemanko, słuchajcie, dzisiaj temat kładowy. Tu mamy tego Can-Amika. Klient chce, bo ora te, jak one się nazywają, ora sobie trawkę i zażyczył sobie dystanse i drugie koła, także jadę zaraz po te drugie koła do niego, idę poprzerzucać na wulkanizacji i zobaczymy, jak on będzie wyglądał na tych kołach. Fajne te Can-Amiki. Też fajnie wyglądają. No także co? Lecę i będę pokazywał wam dalej. O, mamy oponki, felgi i będziemy montować. No i co, słuchajcie, zmieniamy te wielkie koła na takie, zaraz potem go puszczę, zobaczymy, jak to wygląda. No ale panu na czym innym teraz zależy, a nie na błocie. I pamiętajcie, klucz dynamometryczny i dociskamy, bezpieczeństwo to podstawa, klej na szpilki i wtedy inna jazda jest, bo niektórzy to wiadomo jak robią. Także tak to wygląda. Potem go postawimy i ocenicie, jak to wygląda, bo to wiadomo, na tych oponach się powinno jeździć, no ale wiadomo jak to jest. To tak jak ostatnio oglądałem Piotrka R właśnie i kluczem dynamometrycznym te wariatory dociskacie. Tak naprawdę lepiej sobie wziąć, zainwestować w blokadę i mieć pewność, że to wszystko jest dokręcane, ale każdy się na błędach uczy, no. Tak to wygląda, słuchajcie. Dystanse założone i ten. Dystanse założone i te koła, ocencie sami, jak to wygląda, czy to jest lepiej, czy gorzej ten wygląda. Na tamtych kołach to robił robotę, nie? A na tych, czy wy, <coughs> jak to dla was wygląda? Piszcie w komentarzu, czy jest na plus, czy jest na minus, jak ktoś chce jeździć po trawce i też jakieś szutry czy coś. Także co, słuchajcie, tutaj temat ogarnięty i co, dajcie łapkę w górę, suba, kanał się rozwija, także co, trzymajcie się, cześć. A jeszcze słuchajcie, jak będziecie chcieli, tu jestem Giżycko Warmińsko-Mazurskie, jak będziecie szukać jakiegoś kłada czy coś, to możecie do mnie napisać, mogę z wami pojechać w ramach nagrywki i możemy gdzieś tam pojechać kupić jakiegoś kłada, to zawsze mogę pomóc w zakupie albo doradzić. Także odzywajcie się i co, do następnego, cześć.